Witam Państwa, nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. W dzisiejszym komentarzu walutowym przedstawię Państwu wybrane przeze mnie główne pary walutowe na większych interwałach czasowych, takich swing trade'owych interwałach czasowych, czyli wykresy 4-godzinowe, dzienne i tygodniowe. Na pierwszy ogień para walutowa GBP-USD, czyli funt szterling kwotowany do dolara amerykańskiego, popularny kabel. Za moment dla tej pary będą opublikowane dość istotne dane na temat inflacji cen konsumpcyjnych w Wielkiej Brytanii. Co jest istotne, udało się nam przełamać na tym walorze tą zieloną linię trendu wzrostowego. To było dość istotne wsparcie wyrysowane po tegorocznym minimum, a także po zamknięciu świeczek 4-godzinowych i to wsparcie kilkukrotnie już działało, myślę, że około 4-5 razy w samym tym trójkącie wyhamowało spadki, natomiast w godzinach wczoraj popołudniowych i dzisiaj w nocy udało się trwale sforsować ten dość ważny techniczny poziom. Cena skorygowała się do dolnego ramienia trójkąta, skorygowała się do 100-okresowej średniej kroczącej, no i rano mieliśmy potężny wystrzał do góry. Na chwilę obecną cały czas testujemy ten istotny poziom techniczny, natomiast interpretując wprost, przełamanie takiej linii trendu powinno być ni mniej, ni więcej jak sygnałem właśnie do sprzedaży tego waloru, jak sygnałem do dalszych spadków. Od strony teorii fal Elliotta, po dojściu do tej bardzo silnej linii trendu wzrostowego, która została przełamana, to jest linia trendu z wykresu tygodniowego, wyrysowana po tych dwóch dołkach, ona została przełamana i walor do niej się skorygował i najprawdopodobniej w rejonie 1,4670 mogła się zakończyć ta niebieska podfala A w większej formacji trójkąta. Na początku rozrysowywałem ten układ wzrostowy jako rozszerzającego się trójkąta, natomiast prawdopodobnie jest to podwójny zygzak z falą X, która była nieregularną korektą płaską, a musiałem przerysować układ z tego względu, że po osiągnięciu szczytu to, co się działo w kolejnych dniach czy tygodniach z popularnym kablem, no ewidentnie ani to nie był impuls, był to układ, który sugerował jakiś ruch korekcyjny, choć raczej ruch korekcyjny w dół, przynajmniej w jego pierwszej fazie. Natomiast patrząc na korekty, czy patrząc na układ falowy z dłuższej perspektywy, czyli z perspektywy końca pierwszej, drugiej fali, trzeciej, i prawdopodobnie zakończenia fali czwartej jest możliwość, że ta cała zmienność cen w ostatnich tygodniach, czy ta cała historia zbudowała nam po prostu trójkąta. Tym bardziej, że fala B zrealizowała ten minimalny warunek, czyli miała 50% długości fali A. Trochę powyżej 50, no fala C, D i E to już w ogóle nie jest problem, więc wszystkie warunki do tego, aby trójkąt został zakończony, zostały spełnione. Ten trójkąt mógł się zakończyć w zeszły piątek. Następnie można by wyróżnić pięciofalową sekwencję spadkową, która ukształtowała ni mniej, ni więcej jak pomarańczowego klina wprowadzającego. No i dzisiejsze silne odbicie było wręcz spodziewane. Kurs powinien się skorygować do okolic 1,4480, czyli bieżąca cena, gdyż w tym miejscu wypadało nam 61,8% zniesienia Fibonacciego fali pierwszej, więc to było dobre miejsce do tego, aby, czy obecnie są dobre poziomy do tego, aby ta podfala druga się zakończyła. No i oczywiście potwierdzeniem tego układu, który jest przedstawiony, to będzie dalszy ruch spadkowy, natomiast ten ruch spadkowy musi być już dynamiczny, czyli dynamiczny jest ruch spadkowy, który przełamałby dno podfali pierwszej, ale co ważniejsze, sforsowałby również dno tej fali D i fali B, czyli jeśli faktycznie spadniemy, sforsujemy te poziomy, dojdziemy do okolic 1,53, to może się potwierdzać powyższy scenariusz techniczny. Potem też jest istotne, czy jeśli byśmy przełamali lokalne dołki, czy napędziłyby się spadki, czy wręcz doszłoby do odwrócenia tendencji. Z drugiej strony już niebezpieczne będzie przebicie poziomu 1,4570, czyli potencjalnego szczytu fali czwartej, bo to może jeszcze być jakiś bardziej skomplikowany, złożony układ, tak na dobrą sprawę wzrostowy, wręcz z przebiciem szczytu. Natomiast oczywiście teoria fal Elliotta opiera się na prawdopodobieństwie i prawdopodobieństwo mówi wprost, układ prosty, prostej korekty, czyli trójkąta jest bardziej prawdopodobny od układów jakichś korekt złożonych W, X, Y, X, Z, dlatego też na razie póki 1,4570, mówiąc kolokwialnie, trzyma i póki szczyt fali A trzyma, taki układ falowy jest preferowany, tym bardziej, że znajdujemy się cały czas w idealnej miejscu, strefie na zakończenie podfali drugiej. Odpowiednie, już nawet na mniejszym interwale czasowym można to pokazać, odpowiednie zniesienie Fibonacciego zostało osiągnięte, a cały czas ten istotny obecnie opór jest na razie tylko i wyłącznie testowany do zamknięcia świeczki. Brakuje nam jeszcze półtorej godziny, więc jest sporo czasu do tego, aby sytuacja techniczna na tym walorze została wyklarowana. Następny dość istotny układ techniczny, który Państwu pokażę, to para walutowa dolar australijski versus dolar amerykański. No i tu jest oczywiście pewna trudność, ponieważ Korekta wzrostowa, która się buduje, ma przedziwną, przedziwną strukturę, może przedziwną dlatego, że ta korekta mogła się już w kilku miejscach skończyć, a jednak za każdym razem te notowania handlują czy ustanawiają coraz to nowe szczyty. No obecnie na dobrą sprawę tu jest zaznaczony taki klasyczny klin, który tworzy całą korektę wzrostową, natomiast na mniejszych interwałach czasowych ten klin w inny sposób można wyrysować, natomiast prawdopodobnie ze względu na oscylator MACD, ale przede wszystkim ze względu na to, że mamy zrealizowaną równość fali C do fali A, osiągnięte powyżej 61,8 zniesienia procenta zniesienia Fibonacciego fali pierwszej, cały czas jednak testujemy, nie przebiliśmy jeszcze to dolne ograniczenie kanału wzrostowego, to był taki kanał wzrostowy, z którego wybiliśmy się dołem i cały czas jednak nie byliśmy go w stanie trwale przełamać, do tej pory nie jesteśmy go w stanie trwale przełamać. Moim zdaniem na tej parze walutowej jesteśmy bardzo blisko punktu przegięcia. Punktu przegięcia, który w moim mniemaniu będzie skutkował silniejszą przeceną. Natomiast znajdujemy się na ostatnich oporach. No jeśli wkrótce nie dojdzie do odwrócenia trendu, no to prawdopodobny będzie jednak ruch w górę, który nam przebije kluczowy poziom 0,7250, czyli szczyt fali B w zygzaku spadkowym. Moim zdaniem jest to na razie jednak mało prawdopodobny scenariusz, raczej finalizujemy te drobienie i poprawianie szczytów. To jest taka tendencja kończąca, charakterystyczna dla ostatniej fazy danej struktury falowej, czyli po prostu tutaj układu korekcyjnego. Na wykresie dziennym cały czas mamy przed sobą istotny opór w postaci czerwonej linii trendu spadkowego, choć przełamaliśmy już 100-dniową średnią kroczącą. To nie jest natomiast tak istotne, ponieważ mniej więcej widać, że w ostatnim czasie ta średnia aż tak istotnie nie działała, jak choćby wcześniej, czyli w 2015 roku. W tym roku jednak nie jest to taki istotny techniczny poziom. Na większych interwałach czasowych to jest to górne ograniczenie, które na razie jest testowane, to jest wykres tygodniowy, więc jest jeszcze sporo czasu do zamknięcia tych świecek, więc może być taka sytuacja jak wcześniej, że wypuszczamy czy wypuścimy jedynie knota powyżej tego długoterminowego klina spadkowego. Sytuacja wskazuje na dalszą możliwość oczywiście przeceny, natomiast to, na co trzeba zwrócić uwagę, to jak działały idealnie wsparcia, czyli jak działała ta stuokresowa średnia krocząca, zielona linia trendu wzrostowego. Ta linia wprawdzie zatrzymała tylko dwa razy, a tak na dobrą sprawę tylko raz, bo po tych dwóch dołkach wyrysowaliśmy tą linię trendu i ten raz zatrzymała nam tendencję spadkową, natomiast zdecydowanie istotnie działała tutaj stuokresowa średnia krocząca na wykresie czterogodzinowym, bo w kilku miejscach no co najmniej 5-6 razy zostały jednak te ceny wybronione i poprawialiśmy coraz to lokalne szczyty, ale rozciągająca się dywergencja na wykresie godzinowym, ten finalizujący się klin, bo mamy zarówno dużego klina, jak i na tym małym interwale na godzinówkach też kolejnego klina możemy wyróżnić, no to wszystko wskazuje na to, że w końcu powinien walor silniej tąpnąć w stronę wieloletnich minimów 0,68, gdzie dopiero długoterminowa, kilkuletnia korekta spadkowa mogłaby się zakończyć. No oczywiście nie powinniśmy wcześniej przebić szczytu 0,7250. No i odwrotny walor do tego omawianego, walor dość skomplikowany, dolar amerykański, dolar kanadyjski, skomplikowany ze względu na to, jak ostatnio agresywnie i mocno rusza się ropa naftowa, która potrafi jednego dnia po kilka czy kilkanaście procent się zmieniać. Tutaj mamy pewien skomplikowany układ z tego względu, że coś, co było klarowne na wykresie miesięcznym, zdecydowanie skomplikowało się na mniejszych interwałach czasowych. Na wykresie miesięcznym mogliśmy zrealizować korektę wzrostową ABC, piątka była wydłużona w tej fali C, zostały zrealizowane istotne proporcje falowe, zgodny był charakter fal, ponieważ mieliśmy tą dynamiczną przecenę, natomiast trochę nam się, dodatkowo były jeszcze oczywiście formacje falowe, bo spadająca gwiazda i obecnie na wykresie miesięcznym kształtuje się objęcie bessy, na wykresie tygodniowym ukształtowało nam się objęcie bessy, natomiast cały problem pojawił się dalej. Potem po ukształtowaniu szczytu powinien się pojawić impuls spadkowy i to byłoby bardzo klarowne do tego, aby tąpnąć na dolar kadzie w stronę parytetu czy nawet niżej. Natomiast od szczytu ukształtował nam się klin wprowadzający, płyciutka korekta wzrostowa i kolejna piątka spadkowa. No i nie można tego zinterpretować w żaden inny sposób jako zygzak ABC. Pytanie jest takie, czy ten zygzak ABC zakończył korektę spadkową, czy ten zygzak ABC zakończył falę A w większym jeszcze trójkącie, po którym nastąpi kolejna fala wzrostowa. Oba te jednak scenariusze są dla mnie mało realne ze względu przynajmniej na razie na układ techniczny na ropie naftowej. Czy też trzeci scenariusz, który ja na razie obstawiam, to zakończenie zygzaka ABC, który zbudował nam pierwszą falę w kilkutygodniowym, takim średnioterminowym klinie wprowadzającym. Fala pierwsza, potrzebujemy fali drugiej, trzeciej, czwartej, piątej i to ma być wszystko w postaci klina. Natomiast żeby faktycznie taki układ się zrealizował, no to jednak ta fala druga w tymże klinie, dobrze by było, gdyby miała trochę głębsze te zniesienie. Zobaczmy, że analogiczna tutaj fala druga prawie zniosła 38,2%, jest to płytko. Lepiej, gdyby to zniesienie jednak było bardziej standardowe dla fal drugich, czyli te 50% zniesienia Fibonacciego czy 62%.
Obecnie fala druga nawet nie ma 38, jesteśmy poniżej tych poziomów, dlatego też ta jedna jeszcze sekwencja wzrostowa mogłaby się nadarzyć. To, co mogło się zakończyć, mamy dwa scenariusze falowe. Na razie mój główny scenariusz mówi o tym, że zakończyliśmy falę A i zbudowaliśmy nieregularną korektę płaską, która mogła zakończyć falę B i teraz z tych dołków pięciofalowa sekwencja wzrostowa, która przebije szczyt fali A, być może zatrzyma się w okolicach 1,40, być może przebije 1,40 i przebije poziom 1,41, czyli ten szczyt fali B, natomiast wystarczy przebicie szczytu fali A, czyli tylko dojście do okolic 1,40, które zadziałało zresztą jako potężny opór, bo tu kilkukrotnie czy kilkunastokrotnie notowania na wykresie godzinowym nie mogły się przebić. Co jest istotne i może dlatego pokażę wykres godzinowy, istotne jest to, że falka podfala B, tu mamy podfalę A w tym rozszerzonym <clears throat> w nieregularnej korekcie płaskiej. Fala B czy podfala B miała dokładnie 138,2% długości podfali A, a pięciofalowa sekwencja spadkowa, która ukształtowała falę C, dokładnie 162% długości fali A. Są to klasyczne, takie książkowe, eliotowskie proporcje dla nieregularnej korekty płaskiej, choć no rozumiem trudność grania na tym walorze, ponieważ jednak granie do góry jest trochę graniem w tym momencie pod prąd. Alternatywnie mogliśmy zakończyć zygzaka A, B, C, w którym fala C była klinem kończącym i te lekkie przebicie poziomu 1,40 mogło już zakończyć falę drugą. Zbudowaliśmy jedynkę spadkową, no i też potrzebujemy korekty wzrostowej, która zbuduje nam podfalę drugą w fali trzeciej spadkowej. To, który wariant zostanie w konsekwencji, czy w konsekwencji będzie grany, zależeć będzie między innymi z tego względu, będzie zależeć między innymi z tego względu, czy zostanie przebity ten dołek fali pierwszej, czy też wcześniej uda się sforsować szczyt fali A. No i ostatni walor na dzisiaj, który chciałem Państwu pokazać, to oczywiście euro-dolar. Euro-dolar może poczynając od wykresu, może zobaczmy go nawet na wykresie tygodniowym. Na wykresie tygodniowym połowa 2014 roku, koniec fali X, ukształtowaliśmy koniec fali X, nawet zobaczmy wykres miesięczny, impuls, piękny impuls wzrostowy, następnie korekta spadkowa W, X trójkątem i A, B, C, która zbuduje nam falę Y i prawdopodobnie zakończy długoterminową, kilkunastoletnią korektę spadkową budującą falę drugą. Na wykresie dziennym na razie ukształtowaliśmy falę A, falę B i prawdopodobnie zakończyliśmy falę C w trójkącie, który nam buduje falę B w zygzaku spadkowym A, B, C, czyli w tym zygzaku A, B, C.
Osiągnęliśmy równość fali podfali C do podfali A. Osiągnęliśmy 62% zniesienia Fibonacciego fali B, a także osiągnęliśmy zasięg wybicia z trójkąta, czyli ten minimalny zasięg thrust. Pewnie jakbyśmy zmierzyli go dokładniej, to wyszłaby w okolicach szczytu mogłaby wyjść jakaś proporcja, na przykład 162% Fibonacciego wybicia z tego trójkąta. Osiągnęliśmy istotne poziomy, natomiast co jest dla mnie istotniejsze, praktycznie w całości pięciofalową sekwencją spadkową znieśliśmy tego klina kończącego. Tak silne spadki w połączeniu z scenariuszem długoterminowym, w połączeniu ze zniesieniem klina świadczą o tym, że mogliśmy zakończyć tą korektę wzrostową A, B, C i rozpoczyna nam się kolejny zygzak spadkowy, który powinien ukształtować nam falę D. Na razie dolne ramię trójkąta trudno zinterpretować, czy będzie tak przebiegało, czy znacznie głębiej, bo musimy poczekać dopiero, aż ten zygzak spadkowy zostanie zakończony. Być może jest to fala A w zygzaku, będziemy mieć płytką falę B i falę C i zakończymy całego zygzaka na przykład w ten sposób, tak stromo budując trójkąta, a być może dopiero rozpoczyna się impuls kształtujący falę A. Niemniej jednak ten potencjał spadków to jest minimum do 50% zniesienia Fibonacciego fali trzeciej, czyli okolice 1,0950, być może nawet 62%, czyli 1,0850. Do tego przedziału powinniśmy dążyć i tam mogłaby się zatrzymać, zakończyć podfala A, czyli to sugerowałoby jednak te stromsze wydanie dolnego ramienia trójkąta. Natomiast oczywiście o tym, czy zakończymy korektę w tych poziomach, czy jednak tąpniemy głębiej, o tym będzie zależeć po prostu dalszy ruch cen, bo na razie możemy tylko od szczytu wyróżnić pięciofalową sekwencję spadkową i tyle. Na dzisiaj to są wszystkie informacje, które dla Państwa przygotowałem. Dziękuję za uwagę i zapraszam tradycyjnie w czwartek na godzinę 10:30 do bieżącej analizy technicznej Daytradera, podczas której przedstawię główne notowania, tym razem na interwałach intradayowych. Dziękuję raz jeszcze za uwagę i do usłyszenia.